I kolejna osoba nazwała zwierzątko moim imieniem. Ciekawe, ile slotów ma ta lamka. O, dziewięcioslotowa, nawet nieźle. Rozmnóż ją z jakąś inną lamką. Nie wiem, nazwij ją, ale tak, wiesz, tak, że dziewczyna ma być, nie że jakiś tam H T F, druga lamka, czy coś, tylko z jakąś lamką dziewczyną z serwera i spróbuj zdobyć piętnastoslotową. Ja w ciebie wierzę. Tylko musisz nową lamkę zdobyć, drugą. Fajna wyspa ogółem. O wow, dwa netherite'owe bloki. Też będę musiał sobie netherite'owych bloków pokraftować. No właśnie, bo ja się w ogóle nie przywitałem. Siemaneczko, z tej strony Exizek, a to jest już czwarty odcinek Minecraft Oneblocka. Let's go! W dzisiejszym odcinku odblokowałem sobie Nether. Znaczy zrobiłem to już wcześniej, przepraszam za to, ale no, po prostu nie mogłem się powstrzymać. Potrzebowałem Soul Sanda na szybko. Nether wygląda w taki sposób, taki jak na wcześniejszej edy- edycji. Gdybym jeszcze mógł mieć flya, byłoby cudnie. Tak jak na wcześniejszej edycji jest Nether, więc sobie na pewno go podniszczymy. Czemu nie? Exizek już nie mógł się doczekać Netheru, więc e, zrobił max poziom w Netherze. Dzięki temu mamy bardzo, ale to bardzo dużo Netherite'u gdzieś tutaj, nie wiem gdzie jeszcze. Czemu po jednym Ancient Debrisie jest w każdej skrzynce? Co jest? Dobra, ale mam trzydzieści dziewięć i może jeszcze jeden się znajdzie. Jakiś, który się ostał, ewentualnie cały stack. Byłoby cudnie, ale chyba nie. A w sumie mam nawet ten, tutaj jeszcze jeden scrap będzie, więc będzie git. E, bym mógł jeszcze złota wziąć, ale złoto mam u siebie, więc złota nie będę brać. Okej, przepalanko, nie mam czym nawet tego przepalić. E, bym musiał pójść po węgiel. Jeszcze tutaj sobie nie ogarnąłem e, na dole nic, e, ponieważ no, nie mam weny do tego. Na razie chcę zrobić do końca już te windy. Biłem sobie taką platformę tutaj. O, dostałem Pandorkę. Let's go. A, rzecz mi spadła z Pandorki. O, dostałem klatę epicką. Nice. Villagerzy sprzedają mendingi i ja chcę zrobić taki myk, że zacząć sprzedawać na aukcji po tysiąc pięćset, dwa tysiące mending jeden, bo tyle zwykle chodzi. E, mending, ja kupiłem jeszcze kilka mendingów tutaj za dwa tysiące od Klamka buduje, gdzie one są? Tutaj są. Pewnie się zapytacie, skąd Exizek ma farmę żelaza. Farmę żelaza sobie też zrobiłem. E, po tym jak H T F pokazał swoją farmę żelaza, e, tutaj jest taki myk, że są dwa spawnery. Ja nie mogę mieć więcej, bo zrobiłem wyspę gracza i teraz chcę ją sobie powiększyć, znaczy no, żeby mieć więcej, większy limit spawnerów, e, więc to troszeczkę F, ale no, jak na razie spawnery mi działają i tu jest hopper, siódmy poziom, e, on zabija te golemy, sobie spada do, do skrzynki. Szczerze mówiąc, to teraz e, ten Trzeci odcinek z OneBlocka nie ma sensu, bo wydałem prawie całą kasę, mam trzydzieści tysięcy tylko. I właśnie chciałbym sobie pod, yy, lepszyć budowniczego. Budowniczy mi się bardzo przyda, a moją pracę, ponieważ za stawianie bloczków trzydzieści dolarów za jeden będzie potem. Więc ja bym chciał to szybko zlevelować, a nie wiem jak dokładnie, więc, więc możecie mi napisać w komentarzach. A i w ogóle jak do ulepszenia wyspy, powiększyłem sobie wyspę do drugiego poziomu i mi skliknąłem member size. To był największy błąd, jaki zrobiłem, bo wydałem sześćdziesiąt tysięcy, nie, trzydzieści około tysięcy wydałem. Bez sensu przez to, że mi sklikłem. No, płynie woda, a szczerze mówiąc to lepiej wygląda niż te trapdory. Hop, idealnie. Teraz taki fajny myk, jak nie macie kelpa zbyt dużo, to możecie go bone mealować. Tu jest winda wodna, czy nie ma? Hello? Jest! Oh shit! Ej, nie widać jej w tym świetle. Patrzcie, hop. Nie ma nic. Ale to jest kozackie. Dobra, zbonemiluję sobie ją. Ja ogółem nie mam jedzenia w ogóle, więc przyjmę każdy donate jedzenia, jakby, jak spotkacie mnie na serwerze. No i teraz część satysfakcjonująca. O, cały kelp leci na dół. <laughs> Nice. Jeszcze coś? To chyba wszystko. I let's check. Ale cudowna jest ta winda. Mogę sobie tak płynąć. Wtedy nie potrzebuję powietrza prawie. Jeszcze gdzieś tutaj mam kelpa, chyba tu będzie, tak. Tu znalazłem kelpa, jeszcze tu może być. Nie, tu już nie ma. Okej. To jest na poziomie dziewięćdziesiątym szóstym. No to prawie cały kelp zebrałem. Możliwe, że tam hopery mi zebrały kelpa troszeczkę. Ale no, widać, że tak ładniej to wygląda. O wiele. Podoba mi się ten design windy wodnej. Omega rule. Kupię mending za pięć ka. Ja do niego ile chcesz? Jeden. Chłop przepłacił, dosłownie. <laughs> Ja te mendingi kupiłem po dwa tysiące. Jest zysk, let's go. <laughs> Przepaliły mi się już netherite'owe skrapy, co oznacza, że już mogę, już, już, ciągle mówię już. Czy ja mam tutaj złoto jakieś? Mam osiemnaście bloków, to chyba nie wystarczy. Ewidentnie. No właśnie, na sto procent nie wystarczy. Za mało złota mam. O, tu mam więcej. <gasps> Jeszcze więcej, nice. Dobra, może jednak wystarczy, ale wątpię. O, jeszcze trochę. <laughs> Może zna- Jest! Dobra, znalazłem. Cudownie. trzynaście bloków, let's go. Dobra, a teraz zajmę się, bo tu mam windę do góry, to jeszcze muszę zrobić windę do dołu i ją zrobię po drugiej stronie, jak na razie. Dzień dobry. A, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Robienie tych wind to straszna nudna praca. No patrzcie, tylko wystarczy skakać i kłaść.
Super po prostu, super. Okejka. I druga winda gotowa. Musiałem użyć Soul Sanda, ponieważ na magmie nie można stawiać kelpu. I teraz sobie się niszczy kelpik. O tak, ładnie. O, i cudnie. Już powinno być git. Okej, szybki tytan, bo mnie prosili, żebym zrobił, pomógł im z tytanem, no to pomagam. Troszeczkę też zarobię, ponieważ <laughs> nie mam w ogóle pieniędzy, tylko siedemnaście koła. Ewentualnie potem na napad jakiś pójdę, bo mam jeszcze bilet, sobie w ekwipunku trzymam na wszelki wypadek.
I'm saying that I fucking love you. Oh yeah.
Zebrałem sobie wszystkie surowce, jakie miałem i teraz wystarczy je rozkopać. Come on. Surowce rozkopane. Jakoś mi się udało z pomocą dziewczyn. Dziękuję Schabowa oraz Zuzia. Pomogły mi bardzo. Te cztery skrzynie i to wszystko było zapełnione. Teraz to sobie przepalam. Przepalarką jakąś, tak? Sobie mogłem dać tutaj Blast Furnace, ale nie chce mi się. No i poprosiłem adminów o przeniesienie mojego one blocka. No i tu jest jeden one block, tam jest drugi one block. Tamten został zniszczony, przez co muszę teraz nawbijać znów piętnasty poziom. Ale no, to też będzie trzeba przenieść, kiedy będę miał czas. Na razie mi się tego nie chce robić, bo tego jest od ciula. Na początku chciałbym sobie zebrać jeszcze emeraldów na beacon. A, jeżeli taki protip, jeżeli nie chcecie stakować tych bloków, bo wam się nie chce i chcecie po prostu zbudować beacon, komenda is toggle i dopisujecie blocks i wtedy już wam się nie stakują. Jaka słodka wyspa! Jeszcze ten, ten, szachownica taka. Ojej, u, co się stało? Kiciuś, ojej, no jest kiciuś. I co on robi? E, on kiciusiuje, co nie? To jest kot. W ogóle niepodobny do mojego pikusia. Co no nie? A, bo nie widać jego tego. Imionka, tak? Pewnie tak. Zgaduję. Dobra, chwila dla montażysty, dodaj imię dla tego kotka. Cudny jest ten kotek, Exizek. Ja mam innego kotka. Ale no, też jest słodki. Jest słodszy od całego białego.
Mining away. I don't know what to mine, I'll mine this anyway. In this Minecraft day, so beautiful, um, further down. What's that I found?
Dobra, taki mały gifcik, sześć epickich kluczy i stack diamentów dla Warwelka, gdyby jeszcze zaakceptował. Okej. No już akceptuj. Jej, mini donate. Let's go! Nowy dzień nastał na zwykłym świecie, in real life, you know. Mam w końcu większy limit spawnerów, już mogę trzy sobie postawić. O wow, aż dwa się zrespiły naraz. Trzy! Oh shit. Ja sobie ten hopper wsadziłem, że to po prostu od razu craftuję. To jest fajne. E, kupiłem sobie też boost spawnerów razy dwa, więc teraz to będzie o, produkować od ciula. Gdzie ja mam magazyn? Tam mam magazyn. Już mam tyle bloków. Zrobiłem na live'ie No, prawie całość. Jeszcze dzisiaj skończyłem e, oświetlanie i trawa się rozrosła bardzo dobrze. Dzięki temu będziemy mieli zwierzątka, które już tutaj możecie zauważyć. Jak na razie wszystkie rzeczy przepalam, które zostały wykopane. Jak możecie zauważyć, jest tego o bardzo dużo. Bloków mam dużo samych, osiemset sześćdziesiąt sześć, osiemset pięćdziesiąt jeden, siedemset czternaście, tego mogłoby być więcej. Ale nie wiem, chyba żelazne bloki będę sprzedawać, wiecie? Ewentualnie spróbuję dobić jakiś tam dobry level na tych żelaznych blokach, ale nie wiem, czy mi się to uda. I teraz trzeba się zająć troszeczkę netherem, why not? Trzeba będzie go zniszczyć cały. Cały nether musi zostać zniszczony, tak jak na poprzedniej edycji, bo no, no po prostu ładniej to wygląda. O, glowstone tu jeszcze jest. Glowstone dust, nice. A tam mam Stridera, więc nie wiem, co z nim zrobić. Możemy go wziąć do, nie no, do zwykłego świata się go nie da wziąć. Można go wziąć do Endu, który też mam odblokowany, jak chyba widzieliście, mówiłem wam. Byłem na statku, nie ma elytry, więc pewnie elytrę się zdobywa poprzez kopanie. O, coś... Wód? Eee, co się dzieje? Przecież tu jest one block. Okej, to trochę dziwne. Dobra, na razie to tutaj zostawmy. <laughs> Potem napiszę, co się dzieje z tym, bo to jest przynajmniej dziwne. Dobrze, wrócimy sobie teraz tutaj. E, ulepszyłem na bardzo wysoki... Nie ta winda, Boże, zawsze zapominam. Na bardzo wysoki poziom mojego miniona. Jak możecie zauważyć, jest już na ósmym poziomie. I dodałem mu nielimitowane paliwo, kompresor już miał, więc teraz tylko czekać co sześćdziesiąt trzy sekundy, co siedemdziesiąt jeden sekund, no. Aż dostanę szmaragda. Nie wiem, co wstawić w aktualizacja slot. Możecie mi powiedzieć. E, auto sprzedaży nie chcę, ponieważ emeraldy mi się sprze-, pod-, przydadzą, a minion skin slot to no, może kiedyś sobie go weźmiemy i zobaczymy, co będzie z nim. No, a minion kin, a minion skin slot to jakiś skin się potem wstawi, bo na razie nie chce mi się wydawać kasy na e, skiny do miniona. Muszę te wszystkie skrzynki jeszcze trochę pozapełniać. Mam z tego bardzo dużo złota, bardzo dużo <laughs> raw copper i myślę, że zbudujemy bazę z raw copperu i to będzie fajne, bo bardzo podoba mi się ten blok. To jest oxidized copper blok i on jest ładny. Przynajmniej ta flya nie mam. I myślę, że już w następnym odcinku zaczniemy rozbudowa-, rozbudowywać tutaj. A teraz, tak jak mówiłem, idę rozkopać nether. Znaczy no, nie chce mi się tego robić, ale trzeba. Nie ta winda.
Każdy pisze, że spawn się pali. <laughs> Ja myślałem, że tutaj drewno całe się pali, tutaj wełna. <laughs> Tylko <laughs> strzelają z łuków. Wow. Nie no, genialnie. E, nie wiem czemu, ale jestem totalnym noobem i nie włączyłem mikrofonu podczas nagrywania ostatniego klipu. Ale no, dobrze. E, oprowadzając was, e, co ja tam wspominałem, bo to dopiero było przed chwilą. Kupiłem sobie nowy spawner przed chwilą, właśnie, za sto dwadzieścia koła. Wiecie dlaczego? Nie powiem wam dlaczego. Mam wciul bloków od ciula i no, mam już pięć tysięcy siedemdziesiąt poziomów. Wyspa mi się psuje totalnie. E, miałem tutaj miniona emeraldów, co nie? Miniona mogę zniszczyć! <laughs> I macie tutaj minion emeraldów osiem kropka exe, więc na razie go nie ruszam. Jak ktoś wbije z administracji, to może się uda coś ogarnąć z nim. E, no i tak. Arsuix, nie wiem czemu, ale jak kopałem teraz Arsuixem na awku, pamiętajcie, F trzy plus T, trzymając lewy przycisk myszy i możecie kopać automatycznie, nie musicie trzymać w ogóle. To dla Arsuixa w ogóle kilof się nie niszczył. Nie wiem, czy to praca górnika, czy to co, ja mam pracę budowniczy. Ale no, mi się zniszczył kilof, bo zrobiłem netherite'owy właśnie i to było troszeczkę F, a jemu się nie niszczy. Chłop co kopie. Chłop jest mistrzem, dosłownie. W netherze troszeczkę rozkopałem. Nie zrobiłem tego całego, ponieważ to troszeczkę dużo jest tego po prostu. Jest tako jak na razie. Mi się podoba, jeszcze po, nad tym popracuję, ale na razie no, <laughs> mi się nie chce. Mam dużo innych spraw do załatwienia, a jutro chcę odcinek wrzucić. Tak, tak, dzisiaj jest środa. Brawo. Wymyśliłem najlepszy sposób na ułożenie hopperów. Pod tymi blokami, trzema, tak jeszcze jeden blok niżej, mam trzy hoppery ulepszone na siódmy poziom. I te hoppery użyłem sobie taki sposób, że kraftują mi bloki, no, tego miedzi, o, tak, miedzi. Nie wiem czemu, ale ciągle mówię kopru, koperu, koper, koper. Odmienia się koper po angielsku, się nie odmienia właśnie. I teraz sobie tak myślę, że przecież można zastosować takie coś jak cyrkulacja hopperowa. To znaczy, że itemy, których tutaj nie kraftuję, przechodzą tutaj, tutaj się kraftują i które się nie kraftują, przechodzą tu i tak ciągle leci. I do skrzynek lecą same bloki, co oznacza, żebym miał o wiele, ale to o wiele więcej miejsca, bo bym kraftował sobie węgiel, złoto, ee, żelazo oraz diamenty, no i oczywiście miedź. Bardzo dużo nakopaliśmy kluczy. trzydzieści osiem legendarnych kluczy mamy. Nice, będzie opening już niedługo, może w następnym odcinku zrobimy sobie opening. Szanuję bardzo osoby grające na tym serwerze same, na wyspie, a nie... Bo też gdybym miał taką ekipę ogromną, to bym pewnie miał też dużo poziomu, ale no, jestem sam z Arsuixem, on kopie, ja buduję i tak jest git. Ja was żegnam, z tej strony był Exizek. Pamiętajcie, aby zostawić subika i łapkę w górę. Ogółem wydałem sześć tysięcy na ten miecz dla biznesmena i to był drugi najgorszy wydatek. Dobra, do zobaczenia i widzimy się już niedługo w następnym odcineczku na moim kanale. Cześć, cześć!